330 10, zgłoś się do 21. Odbiorze 330 10. Kierujący Mercedesem został zabrany przez R62 Wrocław do szpitala.
998 Wrocław, 390 na miejscu akcji.
390 jesteś na miejscu.
No.
A myślę, że gdzieś tu już dalej chyba nie będę tam jechał, bo karetki, nie karetki.
No, jedziemy. No. No, czekaj, co ja może dwa.
Trzy samochody, sześć osób poszkodowanych, dwie śmiertelne. Jedna śmiertelna jest uwięziona w Mercedesie, wiesz, pasażer. W Mercedesie pasażer jest, stwierdził zgon. To zielonym jechało trzy osoby.
Po przyjeździe na miejsce stwierdzono kolizję trzech samochodów. W tym brało udział 8 osób. Z tych 8 osób dwie osoby śmiertelne, 6 osób ewakuowanych z samochodów. Były problemy z uwalnianiem osób bezpośrednio z samochodów biorących udział w kraksie.